Siema.
Siema. Ja jestem Monster, a on to Karomik, jak widać.
No, gramy dzisiaj w Call of Duty Modern Warfare 1 na zombie.
Tak, pokaż ranking im. On tak niedawno zaczął, więc...
No.
No teraz akurat padliśmy, ale no to wiesz, chcemy wam pokazać, jak gramy.
No.
No.
Ja niedawno zacząłem.
Ja już gram trochę dłużej, tak więc wiecie, żeby nie było. Siódmy level.
Pies, uważaj.
Podejrzewanych.
Masz heada.
Z okna pokoju widać miejsce przestępstwa. To doskonały punkt do oddania celnego strzału.
Grama, dziewczynki. To teraz sama, a ja coś którą broń drogą kamień.
To wiesz co, ten tunel jest mój, w którym teraz jesteś. Ci dzielimy na dwie połówki, okej?
No. Ja czasem zabijam ich z A, pomóż mi.
Psa ci zgarnę, może być, nie?
No. Ale daj mi paru zgarniać z kosmo, bo ja chcę snajperka albo coś.
Aha. Kuszę?
No, albo coś. Piłę, nie wiem.
A, wolę snajpę.
No.
Ale wiem, co mi się przyda. Muszę tu przyjść. A, to już koniec, tak szybko. To ja teraz sobie dam specjala i lecę.
No, a ja właśnie go użyłem niedawno. I nie, a gdzie pisało, jak to się ładuje, bo... Nie, a dobra, nie, bo ja nie pamiętam gdzie to pisze.
Nie pisało chyba.
A dobra, już wiem, gdzie to się ładuje.
Ale spoko. A jeśli ten, to będziemy jeszcze nagrywać odcinki z Minecraft i z Assassin's Creed Brotherhooda. To nie bójcie się, nie będą tylko z jednego lecieć.
No już z Half-Life mam pierwszy odcinek.
Postaramy się jeszcze zrobić z Team Fortress 2. Niektórzy pewnie będą znać, a niektórzy nie, no to zachęcam do zagrania. Fajne gierki są.
O! Dużo ich leci, ale...
Wiem. A ja ich z kosy zgarniam.
Ja nie mam jak.
No, zachęcam, to są bardzo fajne gierki.
U mnie jest ich za dużo.
To ja ci pomogę.
Nie, dobra, nie trzeba, już jest tylko jeden.
No to, a ja teraz padam. Z tego.
No to uciekaj.
Nie, nie musisz już. Albo w sumie by mi się tak...
A ja padam.
Padniesz? O kurde. No to widzisz, że ja też padam.
Kurde.
No. Ajajaj, na red HP powstałem. <laughs> Oh my god.
Sorry za tak głośną muzykę.
No.
Muszę...
Dajemy lepiej, co?
No, muszę ściszyć.
Yeah, the monster.
To ty jesteś pierwszy, bo się znowu zmylimy.
Dobra, ja lecę pierwszy. <laughs>
Albo chodź na jakąś inną mapę, jak będzie fajna. Albo nie, bo mi się będą ściągać.
No to na razie lepiej, żeby nie zanudzić tak.
Half-Life! Ej, chodź na Half-Life'a.
Tutaj. No dawaj.
Chodź na Half-Life'a.
No dawaj.
Half-Life jest fajna gra.
Ale to jest mapa, nie.
No dobra, ale fajna gra to pewnie fajna mapa.
So baby, tunel grałem na nim, ale damy sobie high life half. Ej, dopisz sobie do imieniu, tak jak ja mam, Tche. Tche i Karomic.
Ja i to będzie nasza gildia, tak?
Tak. No bo to jest moja gildia.
Tak, na razie to gram samymi scoutami.
Snajperami, tak, bo no według mnie to najlepiej się gra snajperem, tak.
Na tej mapie. No.
Znaczy w sumie nie tylko na tej mapie, bo ja to tam, spytajcie jego, lubię tak pociskać snajperem, że...
No ja snajperem miałem chyba 35 level. Znaczy wbiłem raz 35 level i tylko grałem snajperem.
No, ja już... Przepraszam na chwilę. Sorry za ten telewizor, jak coś, bo już jestem jakby, ale wiecie. Mój to ten tunel, co pies biegnie. Headshot.
Dobra, ale nie kłóćmy się. O tunele.
<laughs> Ta, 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 biegnie ktoś.
No, ty. <laughs> Pamiętasz to takie kombosy, co my pięciu naraz nawet przebijaliśmy wtedy?
No, wow! No i za co oni się tak wściekają?
No, na ciebie.
No przecież widzę, przecież nie na ciebie.
Ale nie zabijaj tego psa.
Headshot, ale ich mało idzie, patrz, mnie omijają, patrz. Jezu, się wystraszyłem.
Że tak.
Ale fajną ja mam kampę.
No a ja amo nie mam. Uciekaj! A masz.
What the fuck? No ty. To nie są moje zombie.
Headshot, no wiem. Z mojego tunelu, bo jesteś za blisko. Ja już amo nie mam. <laughs>
To ładuj, ja ci pomogę. Ładuj, ja ich strzelam.
No to zabijaj tych nawet z mojego tunelu. Dobra.
Ty też możesz.
Ja bym chociaż jednego widział.
<laughs> Koniec.
No bo ja ładowałem i będę strzelał.
Uch, ty wiesz co? Przydałoby mi się trochę życia.
No ja
Na Red HP. Ja na Red HP jadę.
muszę bić 15 level.
A ja muszę sobie amunicji wziąć, bo już normalnie mam tyle w snajper.
Ty się cieszysz, bo ty już tyle w to grasz i masz 112.
Co ty, po 2 latach przerwy, nie za bardzo mi to idzie.
No a u mnie.
No widzisz.
Ty mogłeś grać pomiędzy czasy, a ja nie. Bo ja na tego zainstalowanego nie miałem.
Nie.
No bo jak miałeś formata, to co mam na to poradzić? Grałem, jak coś to grałem na Cod Jumperze jeszcze. Grałem na Detranach, więc tak wiem, jak się trochę obsługiwać w knajpie i to tak trochę bardzo, nie chwaląc się, mówię od razu, bo tyle tam, no niektórzy grali na Detranie, to wiedzą, o co tam chodzi, to...
Ja nie grałem jeszcze, ale wiem, co to jest Detran. Bo w CS-ie grałem.
Ale jak coś, to będziemy jeszcze nagrywać. No, ale jak coś, to będziemy nagrywać jeszcze z Detrana, z innych serwów, z innych gier.
No. Nie śmiejcie się, ja będę sobie grał na Detranie, no bo ja pierwszy raz gram w kodzie na Detranie.
Detran to mówię ci, nie są takie łatwe niektóre rzeczy. To mówię, najpierw przejdź parę jumperów, to wtedy wejdź na Detrana. To wtedy będziesz wymiatał, mówię.
No i tam może, a ciekawe, a tam jest auto BH? Tak jak w CS-ie?
Auto BH?
Że trzymasz spację i on ci tak cały czas skacze. Dun, dun, dun.
Nie, nie, właśnie nie. Tam może tylko na F i spację, ale teraz to chyba jest usunięte z tego serwa.
Je, kuszę mam.
No. A ja ich nie zabijam z knajpa, wiesz.
<laughs> Ja się zabijam. Ale nie się tam tak w tym tunelu, bo nie będę leciał tak, jak będzie miliard zombie leciało, to nie będę do ciebie leciał. Tak, żeby paść.
Oj, jednak będziesz musiał chyba. O, help me.
To blokuj mi i bym szczelił w nich. Pomóc ci trochę.
O, już nie potrzebuję pomocy, już se zgarnę wszystkich sam.
Ale fajne jest podświetlenie na tej kuszy. Dobra.
Ej, ty wiesz co? Poczekaj.
Czekaj, bo u mnie wszyscy...
Jak będzie... Jak nie zabijaj ostatniego zombie.
Sorry. Przebiło mi, ale.
Ja cię nobie zabiję.
Przebiło.
Jak ja nie mam HP.
Przebiło mi.
Chciałem się uleczyć. To spróbuj jakoś się zeskoczyć i się złamać. No pa, nie działa.
No chodź. Ja cię podsadzę. <laughs> A poczekaj, ja stanę w okno, a ty na mnie skoczysz z okna.
Nie da się z okna.
Nie, bo ja wskoczę na okno, ja tam będę stał i ty... Ja będę na oknie, a ty na mnie staniesz.
Ammo mi potrzebne.
Może?
A ja zapomniałem o amunicji w ogóle.
Ja jeszcze strzelam z kuszy.
A ja nie mam kuszy, bo...
Bo kusza ma nieskończone ammo, nie?
Tak, piszę, że 21, ale... Shit! Ej, dam mu się walnąć, ratuj mnie.
Ej.
Ratuj mnie, fast!
Nie mam jak! Ale bij ich po drodze.
No, próbuję, wiesz, ale nie chcę zrobić, żeby tak szybko szli.
Ale tych, co są już po drodze. No my jest i tak. O, przebiję paru naraz. Nie tylko jednego przebiję. Dobra, my to chyba znowu przegramy. Ja będzie...
To może staraj się nie przegrywać, co?
No muszę. No bo i tak już mnie... 5 bloków. Dobra, bierzemy inną mapę. Zrobię cięcie.
Tak, przepraszam na chwilę, cięcie będzie, ale no. Bo tylko na mapę, żeby nie było widać, jak mi się instaluje mapa.
No, powiemy wam tylko, jaką mapę bierzemy i tyle. I robię cięcie.
No. Poczekaj, zobaczymy.
O, teraz u mnie też jest. Cały czas. No i u mnie.
U mnie.
U mnie było to, to. No, dobra, Half-Life. Dajmy...
Half-Life? A nie możemy jakąś inną wziąć?
Nie było... Ciekawe co to jest.
Ja bym wziął Village lub Dust 2 albo Water Hazard. Fajna mapa jest Water Hazard, ale...
A Dust 2 to jak graliście w CS-a, to może kojarzycie trochę? Dobra, cięcie.
No.
Siema, już jesteśmy.
Tak, jest taka mapa. No może taka mała i to nawet lepiej.
Bo zależy.
Ja tylko wiedziałem.
Ja chyba zmienię...
Ty byś może mnie tak zabijał swoich, co? A nie, trzymaj ich na smyczy.
Jak już padam.
Pamiętam zawsze, jak lubiłem, jak potrzebowałem medyka. O, za mną! Silnij mnie!
Nie mam, ja przecież nie mam medyka. Aha, to chroń mnie, chroń mnie! Jest, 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 jest.
No chronię cię. Dawaj. Uch. No więcej tu mama nie miała. O, shit, mama mia. Ty nie zgarniaj moich. O, ty leżysz, o shit.
Więc paru ci ściągnę. Uciekaj!
No, staram się i to jak najbardziej ściągaj ich.
Ja będę ich bił z kosy.
No, a ja zaraz mi się kończy speed.
A co ty latasz na speedzie? Lol.
Zostaw mi tych dwóch już. I ten mój ostatni taki head piękny.
Ulecz mnie.
Ja mam Gunmaster i tak mi fastem ładuje, że mówię ci. Ty, gdzie by się tu skampić? Ej, tędy to oni chyba idą, jak się nie mylę. Ale wiem, gdzie się skampię, mam nawet blisko amunicję.
Nie. No, więc wtedy chyba nie idą.
No właśnie, też tak właśnie myślę.
Ej, a czemu ja klasy nie mogę zmienić?
A co ty chciałeś zrobić? Bo bym się jeszcze B4-3.
Nie. Bo mi wiesz, że twoja klasa zmieni się przy następnym odrodzeniu.
No i musisz kliknąć B4-3.
Aha.
Respawn. Ej, tu nie to, nie?
A, moment. No.
No ale to na początku rundy.
No, to...
Chciałem mi się wbił na kampę. Dlatego stoję tutaj, na tej ławce.
Sorry, że na F nie ma tego, wiesz. Latarki.
O kurde.
Co?
What's up? A! Dwa psy mnie gonią, byś mnie tak uratował. Może byś stąd wyszedł, co? Masz towarzystwo. I ja też. Tylko że to towarzystwo mnie goni, nie ciebie.
Ja ich zabijam.
W sumie. O, ja na red HP.
Dobra, padasz, sorry.
O.
Wbij się w sam środek. I cię też jedziesz.
Wiem.
Zgarniam jak mogę.
Ja już amu nie miałem, muszę ze snajpy strzelać.
To uciekaj koło mnie.
Aaaa!
Uciekaj koło mnie.
Trzech naraz przebiło. Ja spróbuję przebijać bez celownika, blokuj mnie, blokuj mnie.
Ja cię nie blokłem.
Dobra, bierzemy inną mapę.
Ale to też przytniemy, jak będziemy brać. Ale mówiłem...
Dobra.
Nie będę tej mapy, tylko pokażemy, jaką bierzemy.
To ja zrobię cięcie i zobaczę, ile się nagrywa. No już jesteśmy. Wziął...
Tak, Gunmaster ja sobie wezmę. O, wziąłem mapę tą taką, no znaną.
No. No a ja...
Fajnie się na niej grałem, no i jest mała i... Wiecie, nie będzie się ściągać, tak długo czekać.
No najwyżej jak będzie taka jedna bardzo fajna. Bardzo fajna.
To ją weźmiemy.
No.
O, ej, bonsa umiem, patrz. Odwaliłem teraz bonsa, wiesz? Uuu, umiesz takiego bonsa?
<laughs>
Patrz. Patrzcie i podziwiajcie mnie, jak ja bonsam.
Idą!
Piu.
No ja na ciebie nie patrzę.
Hacia.
Ja na ciebie nie patrzę, jak się patrzysz. Jak się chwalisz na filmiku. A to już leży? Nie myślałem.
Tak leżę, nie widać.
No leżysz, ale nie zedłeś.
No ale leżę. Jezu, jak oni wyglądają z masa. Sam się nadszedł piesek. A teraz leżę.
Który już mam? 10, jeszcze 5 leveli będziemy mogli się leczyć.
Ej, patrz, gdzie ja jestem. Ukryty w zombie. Ej, zniknął mi ten zombie. Najbardziej to ja uwielbiam się tu kłaść. Tylko mów mi jak...
A ja umiem fajnie nabrać graczy na normalnym modzie.
Jak?
No, że no, leżysz wokół trupów i ty sobie tam leżysz, nie?
A, no.
I oni myślą, że jesteś trupem, a ty sobie każdego zabijesz.
Wiem, też tak czasem robię.
Ja też.
Znaczy robiłem, bo już dawno nie grałem.
No ja też. ZW?